Piękny sierpniowy poranek. A poszłam zobaczyć dzisiaj, co tam słychać z moim jeziorkiem. Zaprzyjaźniona pani z pieskiem powiedziała mi, że jeziorko wystąpiło z brzegu. I to prawda. Na brzegu siedzi jeden pan, łowi rybki. Drugi pan sobie obok jeziorka właśnie przebiegł. Chmurki cudne, poranek rześki, wspaniały, cudowny. A chmurki jakie, ach, po prostu piękne. Cudna wierzba i żyć się chce. A tutaj chmureczki, ho, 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 ho. A dzisiaj tak rzeźko, że kurteczkę musiałam nałożyć. Po prostu postanowiłam nie ryzykować dygoc, dygotu porannego. Jest pięknie. Nie byłam jeszcze w tym miejscu na tych torach. Nie wiedziałam, że to daje takie, takie małe wzniesienie, które z tamtej strony jest prawie niezauważalne. Muszę uważać tylko, żeby się nie potknąć i nie zabić, bo po prostu byłoby żal. Niektórym przynajmniej, no i mnie też. Ach, pięknie. A dzisiaj do głowy przyszła mi kiedyś, nie kiedyś, tylko przyszła mi do głowy taka myśl. Czasami się czegoś boimy i kiedyś rozmawiałam o tym z córką. Wiadomo, że te strachy do człowieka przychodzą wtedy, kiedy się źle poczujemy, kiedy coś piknie nie tak. No i moja córka, mądra kobieta, powiedziała, wiesz co, w takiej sytuacji trzeba, bo jak wieje, no nie będzie nic słychać, ja takie mądrości tutaj chcę powiedzieć. W takiej sytuacji trzeba wyobrazić sobie to najgorsze, co się może wydarzyć. No właśnie, co to takiego może być to najgorsze? I wtedy podobno oswajamy się z tą myślą, z tym najgorszym, co się może wydarzyć, jeśli zadzieje się tak albo tak. Wtedy psychicznie po prostu czujemy jakąś gotowość do tego, żeby się z tym zmierzyć. Najgorsze, co się może wydarzyć. Oczywiście wszyscy boimy się śmierci.
Choć znałam osoby, które naprawdę wyczekiwały jej jak uwolnienia i zbawienia. Ale tak zwyczajnie, instynktownie człowiek boi się śmierci. No a jeśli przyjdzie, no to przecież raz się tylko umiera. Nie ma się czego bać. Ale myślę, że nie tak śmierci człowiek się boi, jak a co to będzie? A jak sobie inni poradzą bez niego? A jak to, a jak to, a jak tamto? O matko. No właśnie. Wyobrazić sobie to najgorsze, co mogłoby się wydarzyć. Nie chcę tu snuć dzisiaj rozważań o śmierci, broń Boże. Bo i po co? To podstawowa, sprawiedliwa rzecz na tym świecie, która dotyka każdego. No tak się jakoś dość, dość miło o tym myśli, że nikogo to nie ominie. Może ominąć go to, może go ominąć tamto, ale śmierć, a ty masz go, a śmierć go nie ominie. Sprawiedliwie każdemu zostanie podana na tacy. A ty śliczny kwiatuszku. Proszę bardzo. A wracając do tematu, dobrze sobie wyobrazić to najgorsze właśnie, a wtedy pomyśleć sobie, a niech się dzieje co chce. Po prostu. A tu kwiatuszeczki, jakie cudne dzwoneczki, powój chyba przy torach rośnie. O, cudny. Jaki kolorek. Elegancki. Fioletowy. No i proszę. Inna perspektywa, inny obrazek. Jaki ciekawy dzisiaj będzie mój filmik, przez to, że troszeczkę z innej perspektywy widoczny. A wracając do mojej głównej myśli, to myślę, że to może spowodować, że stajemy się spokojniejsi i przestajemy się tego bać, co może nam się wydarzyć. Pozwala zebrać siły, zmobilizować się. No i tyle w tym temacie.
Najzabawniejsze jest, że czasami to, co tak w tych czarnych wizjach zakładamy, w ogóle się nie urzeczywistnia. A my się dygoczemy, przewidujemy, czekamy, boimy się, tracimy tę energię, podłamujemy tego ducha biednego, słabego, który ledwo zipie. No więc właśnie, pytanie po co? Ach, co za cudne chmurki. Muszę się tu zatrzymać, żeby za chwilę zrobić cudne zdjęcie. A ta polana, pełnia lata. Ho, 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 ho. Jaskółeczki czy jeżyki? No niestety nie umiem tego odróżnić, ale pięknie tu latają. No i latają na takiej wysokości, która pozwala przypuszczać, że deszczyk chyba dzisiaj nas nie ominie. Na tyle, na ile się znam. Ale cudna ta polana. No właśnie, jeżeli już sobie wyobrazimy ten punkt najgorszy tego, co nas może spotkać, łatwiej się wtedy obronić przed lękiem, przed przygnębieniem. Łatwiej wtedy wlać nadzieję w serce, że sobie dam radę, nawet jeżeli się wszystko schrzani. Ależ byłoby cudnie się uwalić na tej łączce i obserwować dzisiaj to wspaniałe przedstawienie, czyli te cudne chmury, które tu płyną. Fajnie jest móc odegnać te straszki. Pan na rowerze jedzie. Jeziorko troszkę pofałdowane. Tory wydają się być bardzo spokojne. A tu cudne chmury. Z drugiej strony, proszę bardzo, cudowna alejka modrzewiowa. Modrzew to wspaniałe drzewo iglaste, które mnie zadziwia. Takie iglaste, takie iglaste i igiełki gubi na zimę. Piękne. Jeśli już wiemy, co najgorszego może nam się przydarzyć, to jest szansa, że strach zniknie, że lęk pójdzie sobie w diabły. I o to chodzi.
No dzisiaj wspaniałe te chmury. Ja nie mogę. Jejku. Zrobię zaraz tysiąc zdjęć. No to tyle. No cóż, no właśnie. Ktoś podąża tymi torami. Nie będę tu stać, jak zawali droga. Jeszcze jeden rzucik na to cudowne zjawisko. Na to cudowne zjawisko. Pięknego, radosnego, spokojnego dnia. Jest tym punktem odniesienia. Bo jeśli sobie to uświadomimy, to nic nie będzie dla nas trudnego. Jaki piękny wiaterek. Dobrego dnia.